Pracownia krawiecka jest jasna i przestronna. I to jest jej wielka zaleta. Jest przede wszystkim dobrze wyposażona w sprzęty, które pozwalają profesjonalnie wykonać zarówno ubrania, jak i różne projekty tekstylne, a tych projektów mamy dużo. Do pracowni krawieckiej przychodzą studenci ze wszystkich kierunków. Przede wszystkim na pierwszym roku wszyscy studenci przechodzą przez pracownię, w której mają zajęcia. Poznają na nich podstawy szycia ręcznego i doświadczają procesu takiego profesjonalnego przygotowania produkcji. Studenci pierwszego roku uczą się zarówno szycia ręcznego, uczą się też smokowania, które jest techniką, która tkaninę dwa D zamienia w trzy D i tworzy trójwymiarowy obraz. Celem tego ćwiczenia jest rozwinięcie w nich takiego patrzenia przestrzennego, bo przecież tekstylia otaczają nas także w życiu codziennym. Chcemy po prostu, żeby nasi studenci projektowali w sposób humanistyczny i pragmatyczny, żeby brali odpowiedzialność za swój projekt od koncepcji naszkicowanej na kartce po sposób recyklingowania.